Hej, hej, witam was w pierwszym materiale na nowym kanale, który de facto jest takim moim prywatnym archiwum dotyczącym po prostu przechodzonych wszystkich gier, które ogrywam sobie na Twitchu, czy chociażby ogrywam w ramach recenzji, czy jakichkolwiek innych materiałów związanych z głównym kanałem, do którego link będziecie mieli zawsze w opisie i generalnie będzie on zawsze przypięty. I zaczynamy w zasadzie od materiału z The Long Darka. Więc tak jak wam w zasadzie powiedziałem na wstępie, wszystkie materiały, które pokażą się w przyszłości, będą pochodziły właśnie z Twitcha. Link, tak jak mówię, w opisie materiału. No i generalnie tam to jest taki typowy pierwszy materiał, gdzie dogrywam już komentarz po to, żebyście mogli mniej więcej sobie zobaczyć, jak wystartowałem w zasadzie na save'ie z The Long Darka. Jeżeli chodzi o takie rzeczy związane z typowym gameplayem, normalny poziom trudności, losowa lokacja na start, mężczyzna z umiejętnością biegania, czyli mianowicie spalam mniej kalorii w momencie, kiedy sprintuję, ponieważ była to w zasadzie jedyna umiejętność, którą miałem odblokowaną de facto przed rozpoczęciem tego save'a. No i de facto celem tutaj jest przetrwanie 500 dni, tak de facto właśnie na tym save'ie. W zasadzie w momencie, w którym widzicie ten materiał, również na głównym kanale jest materiał pod tytułem Przeżyłem 50 dni w The Long Dark i tutaj będziecie mieli to po prostu wrzucone w pełnej skali. Ale już wracając do początków z The Long Darka, zostałem rzucony na pustkowie i zrespiłem się idealnie w latarni morskiej, więc start nie był najgorszy, no bo lokacje, powiedzmy, ta lokacja była mi jeszcze jakkolwiek znana po prostu. Więc w zasadzie kilka pierwszych dni spędziłem typowo właśnie na to, żeby sobie przeszukać latarnię morską, zrujnowany kościół oraz właśnie tą fabrykę, której całkowicie nigdy nie pamiętam, jaka jest jej pełna nazwa. No i de facto po prostu sobie chodziłem i zbierałem różne potrzebne rzeczy. Z najważniejszych kwestii przez dłuższy czas nie miałem siekierki, żeby nawet jakkolwiek ścinać sobie już gałązki, których de facto na samym początku gdzieś tam nie używałem, nie potrzebowałem i po prostu sobie chodziłem. I jedna najważniejsza rzecz przyświecała mi właśnie zaczynając na tym save'ie, żeby nie marnować głupio czasu, więc tak jak będziecie mogli to zobaczyć później, w momencie jak sobie chociażby przygotowałem jedzenie, czy gotowałem sobie wodę, no to najnormalniej w świecie sobie w międzyczasie czytałem, ponieważ miałem mega, ale to mega dużo książek na start. No i de facto tak wyglądał mój start. Plus dodatkowo w momencie, kiedy uciekałem przed wilkiem do kopalni, znalazłem sobie rewolwer, więc broń palną miałem już bodajże 5.
Czy szóstego dnia, stosunkowo szybko, patrząc na to właśnie, gdzie zaczynam, przynajmniej tak mi się wydaje. No i w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi z takiego mojego typowego wstępu. Reszta materiału wam generalnie poleci właśnie typowo moment znalezienia rewolweru i tego generalnie co robiłem, więc dalej po prostu będzie wam leciał soundtrack z menu The Long Darka i mówię, wszystkie następne materiały już będą jakby z moim komentarzem ze streama.